Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. Znamy produkcję, która zastąpi Koronę Królów. Będzie to serial Królowie, który przybliży widzom postaci synów Władysława Jagiełły, Władysława Warneńczyka i Kazimierza Jagiellończyka. W rolę monarchów wcielą się Michał Kaszyński i Krzysztof Świpła. Premiera już osiemnastego grudnia, a odcinki będą ukazywać się od wtorku do piątku o dwudziestej trzydzieści. Teraz potrzebna jest smutna muzyczka. Monika Goździalska odeszła z kanału Zero. Jedni powiedzą, że nie nadawała się i była stereotypową blondynką, nie mającą o niczym pojęcia, a inni, w tym ja, powiedzą, że była wyjątkową, sympatyczną postacią w kanale Zero i będzie nam jej bardzo brakować. Była od początku pierwsza prowadząca poranków i programów niedzielnych z Tede. Monika napisała, że w przyjemnej atmosferze rozstała się z kanałem Zero i zamierza rozwijać się w innym kierunku. Tak więc powodzenia, Monika. Lubicie rock? W takim razie to radio przypadnie wam do gustu. Były szef Radia S K Leszek Kozioł założył Radio Rock, które koncesję otrzymało w lipcu ubiegłego roku, a wystartowało testowo w ostatni poniedziałek. Plany są wielkie, koncesja ma zostać przeniesiona na spółkę Dobry Rock. Szef radia jest gotowy nawet założyć kolejną stację radiową z muzyką rockową, tym razem nie dla Bydgoszczy, ale dla Częstochowy. Na razie będzie musiał się zmierzyć w Kujawsko-Pomorskim ze stacją swojego byłego pracodawcy Eskom Rock. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was na skrótowo. Na razie.